Hej, hej! Przed Wami książeczka z premierą 27 kwietnia 2022 roku i jest to Drań pani Agnieszki Kowalskiej-Bojar, wydawnictwa Akurat, aczkolwiek ja mam ją do recenzji od wydawnictwa Muza. I powiem Wam, że jest to wspaniała książka jak dla mnie. Tutaj bohaterka wcale nie szukała tego pięknego przystojniaka. Los dostatecznie już ją złamał, odbierając jej męża. Pozostała z dwójką dzieci, długami, które kiedyś miały być przez nich razem spłacone i dziećmi, którymi mieli się cieszyć no całkiem jeszcze sporo lat. Wiecie, czasy bywają pozbawione poczucia humoru. Czy złączyła ich tutaj miłość? Ciężko powiedzieć. Czy może były jakieś porywy serca? Czy scaliła się z nim, bo nie wiem, piorun ją trafił, czy tylko spojrzała w jego oczy? Albo może najzwyczajniej w świecie długi przesłaniały jej oczy i weszła właśnie w układ, który miał być jednoznaczny, a stał się prawdziwą drogą. Można by powiedzieć, że do piekła, przyjemności, uczucia. Wiecie, wielu mężczyzn chciałoby mieć partnerkę do życia, do zbliżeń, do gotowania, do towarzystwa. No ale żeby do urodzenia mu dziecka? Słuchajcie, czy prosząc o to jest w związku, jakby to powiedzieć, bo on ogólnie tkwi w jednym związku, ale ciężko stwierdzić, czy on faktycznie chce mieć dziecko po to, żeby to dopełnić, czy że jest to taka zwykła jego fanaberia. Niby mówią, że za pieniądze można kupić wszystko, posłuszeństwo, miłość, wierność, wygody, ale no jednak posiadanie tego małego serduszka z krwi i kości chyba potrafi przyćmić wszystkie wcześniejsze rzeczy. Wiecie, ale jak tego dokonać? Powiem Wam, że nikt wcześniej tutaj nie uprzedził naszej bohaterki, że to wszystko będzie wyglądało właśnie w tak ciężki sposób. Oczywiście będą tu jakieś tam przyjemne uczucia, choć trochę w ordynalnym stylu. Jak wiecie, autorka właśnie w takim stylu się lubuje. I tak, tutaj postać będzie chciała zawalczyć o pewnego mężczyznę, a w tym czasie jego sekretarka będzie walczyła z jego męską sferą ukrytą w spodniach. Czy jednak na to, co sobie pozwala, sprawia mu przyjemność? No, nie powiem, fajnie się to czytało. Można by powiedzieć, że ma tą przyjemność chwilową, no bo później istnieje taka dziwna pustka, która tak jakby on nie wie, skąd ona w ogóle powstaje, dlaczego ona się ujawnia, przecież zawsze tak w swoim życiu postępował, a jednak teraz coś się zmieniło. Zaczyna ze sobą walczyć, no bo wie, że to nie tak miało wyglądać i nie tak to sobie zaplanował. Miał być układ, to układ. Koniec, kropka. Nikt nie wspominał, że uczucia mogą pokrzyżować mu plany. Tylko kto tu o kogo będzie walczył, no i z kim? Czy ta historia w ogóle może mieć jakiekolwiek pozytywne zakończenie?
Słuchajcie, bardzo zawiła jest ta historia. Znajdziecie tutaj takie ulotne chwile romantyzmu, kiedy właśnie ona sobie o nim tam wspomina. Mamy złość, gniew, kiedy on właśnie o niej wspomina. Mamy irytację i upadłe ego, kiedy właśnie jego serce nie słucha rozumu. Jak już wcześniej mówiłam, ordynarny tekst i sceny, które nie powinny czytać raczej osoby o słabych nerwach. Wiecie, to tylko książka, nie można oceniać nikogo, tak jak niby się nie powinno oceniać książki po okładce, chociaż wiecie, jak mi się okładka podoba, to książkę muszę mieć. <laughs> Mamy tu opowieść z głowy autorki, która podobnie jak inni właśnie opisuje krzywdy psychiczne i fizyczne, ale zanim po nią sięgniesz, bądź pewny, że sceny erotyczne nabiorą tutaj kosmicznych rozmiarów. Tu nic nie będzie po Bożemu. Tu będzie jedno wielkie harakiri i bum barabum. <laughs> Także jeżeli jesteście ciekawi takiej historii, jeżeli znacie pióra autorki, to na pewno ta książka również Wam przypadnie do gustu, bo jest właśnie w takim podobnym stylu, co jej wcześniejsze. Ale jeżeli nie znasz jej stylu, to może najpierw dowiedz się od koleżanki, pożycz książkę i zobacz, czy po prostu Ci się spodoba. Bo mówię, książka w stylu erotycznym jest bardzo ordynarna, tu są takie rzeczy, które nawet dorosłym się nie śniły. Także jeżeli lubicie tak mocne wrażenia, to książka na pewno Wam się spodoba. Ale jeżeli nie lubicie, to nie sięgajcie po nią, bo bez sensu jest sięgać po coś, czego się nie lubi i dać jej niską ocenę. Lepiej kupić coś, z czego będziecie zadowoleni i tą ocenę dać po prostu wysoką. Przynajmniej moje jest takie zdanie. Chciałam o tym właśnie uprzedzić, bo doszły mi właśnie słuchy, że bardzo dużo osób strasznie gnębi autorkę. Dla mnie to jest bez sensu, bo kiedy wszyscy wiedzą, jak ona pisze, jaki ma styl, że właśnie jest ta ordynarność, to jeżeli ktoś tego nie lubi, to po co po to sięga? Nie wiem, dla mnie to takie dosyć jest dziwne i zastanawiające. Jeżeli ktoś takie rzeczy lubi, to niech ten ktoś to przeczyta. Ja powiem Wam, że od czasu do czasu właśnie lubię wpleść w swoje życie takie potężne boom, żeby później jakoś tak uspokoić się psychicznie, że to, co się wokół mnie rozgrywa, jest takim spokojnym życiem i żebym na to swoje spokojne życie nie marnowała nerwów, bo bardzo dużo jest w tej książce ich. <laughs> Okej, ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.